Jak odebrać darmowe pieniądze z quizu Revolut? Oglądaj do końca, bo powiem Ci także o podobnej aplikacji, dzięki której zgarniesz nawet 460 zł. Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj powiem Wam, jak odebrać prawie 70 zł od Revoluta w postaci quizu. To znaczy Wy wypełniacie ten quiz i dostajecie za to kryptowaluty. Te kryptowaluty możecie od razu sobie wymienić na prawdziwe pieniądze i później z Revoluta sobie przesyłacie te pieniądze na swoje konto bankowe. Tak to w skrócie wygląda. I zaraz Wam pokażę te quizy, pokażę Wam także odpowiedzi wszystkie do tych quizów, tak żebyście się nie pogubili, żebyście sobie wszystko robili po kolei. Ogólnie nie wiem, ile teraz dokładnie się dostaje, bo ja już to dawno robiłem. Wiem, że oni to zmieniali kilka razy, raz było 50, raz 70, ale na pewno dostaniecie z tego pieniądze i to darmowe pieniądze, także warto to zrobić i oglądajcie do końca, bo powiem Wam także, jak jeszcze dorobić sobie do 400 zł, do 460 dokładnie. Jest też taki jeden sposób, o nim też nagrywałem odcinek, ale przypomnę Wam właśnie o tym sposobie, jeżeli ktoś nie wiedział tego sposobu, ale teraz zajmiemy się tutaj właśnie quizem na Revolut i pokażę Wam wszystkie odpowiedzi i tak dalej, i tak dalej, jak to sobie później wypłacić. Wejdźcie sobie teraz przez link w opisie, to jest bardzo ważne, bo wtedy dostaniecie jeszcze darmowe 3 miesiące na plan premium, darmowy plan premium właśnie Revolucie. Będziecie mieli bardzo dużo korzyści za darmo. Wszystko macie oczywiście za darmo, tak? Ten plan premium. Wejdźcie sobie przez link w opisie i załóżcie sobie właśnie przez ten link konto. I musicie po prostu założyć sobie konto. Konto zakłada się w jakieś 5-10 minut, tam po prostu podaje się wszystkie te informacje. Tam też jest chyba weryfikacja, tak jak w każdej aplikacji finansowej w sumie. No i tam robisz selfie, oni ci to weryfikują, no i po 5-10 minutach masz już konto zweryfikowane, przynajmniej ja tak miałem. Ok, i później wy musicie sobie przejść do zakładki quizy. Najpierw przejdźcie sobie do zakładki kryptowaluty, na pewno ją sobie znajdziecie i tam będziecie mieć różne quizy. Po prostu tam sobie poklikajcie, na pewno znajdziecie te quizy. I pierwszy quiz to kryptowaluty, a waluty fiat. Tam macie ogólnie podzielone na sekcje te quizy, tak? Mamy quiz na przykład z jakiejś jednej kryptowaluty, quiz z drugiej kryptowaluty, wylecicie sobie po kolei. No i pierwszy quiz właśnie wygląda w taki sposób. No i musicie odpowiedzieć na jakieś pytania, oglądać tam jakieś filmy. Oczywiście te filmy możecie sobie pominąć, nie musicie ich całych oglądać, bo zajmie wam to po prostu tam, no zajmie wam czas, tak? Chyba że interesujecie się tutaj kryptowalutami, tak? No to możecie sobie oglądać te filmy z ciekawości choćby. Ale jeżeli chcecie odebrać tylko darmowe pieniądze, no to zróbcie sobie sam quiz. No i później, jak już sobie oglądniecie ten film, dacie tam rozwiąż quiz, będziecie mieć takie tutaj opcje. No i tutaj na przykład pierwsze, co to są waluty fiat? Tutaj zaznaczamy sobie pieniądze wydane przez państwo, jaka jest największa różnica między walutami fiat a kryptowalutami. Zaznaczamy sobie to, że są zdecentralizowane.
Kto zatwierdza transakcje w blockchainie? Specjalni użytkownicy zwani górnikami. To sobie zaznaczamy. Tak samo tutaj macie wszystkie odpowiedzi. No i dalszy quiz, lekcja druga z czterech. Co to jest kryptografia? Tutaj macie te odpowiedzi. Ja ich nie będę czytał, możecie sobie zastopować ten film i po prostu zobaczyć, które odpowiedzi i do którego tutaj są dobre. Tak samo tutaj macie te odpowiedzi do tego działu właśnie kryptografia w kryptowalutach. Ok, dalej podstawy blockchainu. No tutaj tak samo pytałem nas, co to jest blockchain i tak dalej. No i zatrzymajcie sobie teraz ten film, no i zobaczcie sobie te odpowiedzi. Tutaj tak samo macie te odpowiedzi. I lekcja ostatnia, jeżeli chodzi o tą kategorię. Ryzyko związane z kryptowalutami. Tak samo zatrzymajcie sobie film i odpowiedzcie sobie na te pytania. I teraz przechodzimy do kolejnej kryptowaluty, mianowicie jest to kryptowaluta Polkadot i tutaj mamy kolejne pytania. No i tutaj macie odpowiedzi do tych pytań. Także zatrzymajcie sobie. Jak działa Polkadot, lekcja druga z pięciu. Ogólnie ten dział, że tak powiem, na temat Polkadot będzie trochę dłuższy, ale na spokojnie sobie go zrobicie. Tam też jest trochę tych filmów. Tutaj macie właśnie odpowiedzi. Jak działa Polkadot, to jest właśnie do tego. No i kto decyduje o przyszłości Polkadot. Tutaj tak samo macie te odpowiedzi. Token DOT, zbliżamy się już tutaj do końca. No i ostatnia lekcja, jeżeli chodzi o tą kryptowalutę Polkadot. Macie tutaj wszystkie odpowiedzi. No i lecimy sobie dalej. Zdecentralizowane giełdy. Co to są zdecentralizowane giełdy? OK. Kolejna lekcja jest to mianowicie 1inch. Tutaj jest kolejna kryptowaluta, na którą właśnie musimy tutaj sobie odpowiedzieć. Na właśnie pytania związane z nią. OK. Myślę, że już sobie to zaznaczyliście pewnie. Kolejna tutaj lekcja. OK. No i tutaj mamy staking w Polkadot. Tak samo sobie zatrzymajcie. Dobra. Łączenie łańcuchów. Czym jest Avalanche? Macie kolejne odpowiedzi. Lekcja druga. Tutaj kolejne odpowiedzi macie, sobie je zobaczcie i zaznaczcie. Dobra, wprowadzenie do Algorand. Dobra. Tutaj jeszcze lekcja druga. A jeszcze się tutaj NIR schował. Chyba ostatnio go dodali w sumie. No oni cały czas dodają jakieś nowe tutaj quizy, tak? No ale sobie też na to odpowiedzcie. Dobra. Okej. No i to w sumie tyle, jeżeli chodzi o te quizy. Odpowiedzcie sobie tutaj na wszystkie te quizy. I później, jeżeli sobie już odpowiecie na te quizy, to wy będziecie mieć tam w zakładce kryptowaluty właśnie dodane te kryptowaluty, na przykład kryptowaluta Polkadot czy Avalanche, tak?
I te kryptowaluty po prostu sobie tam konwertujecie, jest tam taka opcja jak konwertuj, coś takiego i zamieniacie sobie je na polskie złotówki. No i później przesyłacie sobie z Revoluta na wasze konto bankowe, tam podajecie po prostu tam numer IBAN swojego konta bankowego, no i wypłacam sobie te pieniądze na właśnie moje konto. I jaki mam tutaj jeszcze dla Was kolejny bonus, który możecie zgarnąć do 460 zł. Mianowicie pewna aplikacja, w sumie bardzo znana, dużo osób już odebrało tutaj bonus, ale nie każdy, także jeżeli nie słyszałeś nigdy o tej aplikacji, nie masz w niej konta, to naprawdę polecam Ci założyć tutaj konto, bo to są darmowe pieniądze do 460 zł. Link do tej aplikacji, do całego tego filmu, gdzie to omawiam, masz w opisie, ale w skrócie chodzi o to, że Ty, tutaj na przykład ten link jest ważny do 1 października, ale to się zmienia, tak? Na przykład mogą przedłużyć promocję do na przykład listopada, tak? Ta promocja też jest aktywna co jakiś czas, ale tutaj Wam właśnie wysłałem także właśnie informację o tym, powiadomienie, że pamiętajcie o tym, to jest ograniczone czasowo. Zakładacie po prostu konto w tej aplikacji, możecie przez Google Playa czy App Store'a tam pobrać, pobieracie sobie tam i otrzymujecie darmową akcję do 460 zł. Mi rekordowo udało się dostać akcję za 400 zł, także to jest losowe. Niektórzy dostają 120, niektórzy 200, niektórzy tylko 50 i tak to są darmowe pieniądze, te konto później tak możesz sobie zamknąć. No i tak samo wypłacasz sobie to na swoje konto bankowe wszystko. No i to w sumie tyle, jeżeli chodzi o ten film. Oczywiście pamiętajcie także o naszym tutaj wspólnym Discordzie, gdzie dzielimy się różnymi pomysłami i tak dalej, i tak dalej. Mamy tutaj przeróżne zakładki, macie także nagrody za na przykład zaproszenia, różne konkursy, nagrody, tak. No także sprawdźcie sobie właśnie tego naszego Discorda, macie link do niego w opisie. Już tutaj jest prawie 5000 osób na naszym Discordzie, także wszystko macie, wszystkie niezbędne linki macie w opisie. No i to w sumie tyle. Trzymajcie się, cześć, no i widzimy się po prostu w następnych tutaj odcinkach.